23 kwietnia Starostwo Powiatowe w Gliwicach zawarło umowę z firmą, która za pomocą tzw. wymazobusu pobiera próbki do badania od osób przebywających na kwarantannie.
Tutaj ogromna zasługa naszego pana starosty, jego determinacja. <laughs> Wiadomo, że tutaj jego zaangażowanie jest bardzo ważne. Mnie jako osobie odpowiedzialnej tutaj za Wydział Zarządzania Kryzysowego przypadł w udziale już ten problem taki natury merytorycznej, a więc umowy, przygotowania, wszystko to już mamy dopięte. Dzisiaj już wymazobus jeździ, od dnia dzisiejszego umowa zaczyna funkcjonować.
Nasza praca polega na zbadaniu osób, które są na kwarantannie, które nie mogą opuszczać miejsca zamieszkania lub miejsca kwarantanny. Aby pobrać wymaz takim osobom, ten wymaz jest transportowany do sanepidu, który wykonuje badania celem potwierdzenia dodatniego lub ujemnego wyniku badania na COVID-19.
Koszt pobrania jednego wymazu to 115 zł. Póki co starostwo przekazało na ten cel 50 tysięcy złotych, a wymazobus ma jeździć po powiecie gliwickim do końca czerwca. Jednak władze starostwa zapowiadają, że jeśli potrzeby będą większe, możliwy jest aneks do umowy.
Na ten moment mamy 120 osób, które na CITO, tak, czekają na te wymazy, więc tu już rozmawialiśmy z panem, że będziemy w tym pierwszym tygodniu bardzo dużo tych wymazów robić. Z tego miejsca też apeluję do państwa, do których przyjedzie wymazobus. Może to być też pora późna, wieczorna, żeby wykazać zrozumienie, ale chodzi nam o to, żeby jak najszybciej zrobić jak największą ilość badań tych wymazów, a potem już sukcesywnie realizować na bieżąco te zadania.
W celu pobrania próbek taka osoba musi przygotować dowód osobisty celem weryfikacji danej osoby, a także najlepiej wyjść na ganek, tam jest pobierany wymaz. Jeżeli mamy do czynienia z domami czy z blokami, w tym momencie informowana jest osoba tak samo, żeby przygotowała dowód osobisty, a następnie wymaz jest pobierany w drzwiach. Taka osoba nie może opuszczać budynku, wychodzić na zewnątrz, więc my w tym momencie pielęgniarka udaje się do góry, czy tam do mieszkania i w tym momencie jest pobierany w drzwiach wymaz.
Bardzo się cieszymy, bo na pewno poziom bezpieczeństwa naszych mieszkańców od dzisiaj będzie większy.
Dodajmy, że chęć partycypowania w kosztach działania wymazobusu wyraziły także gminy, które wchodzą w skład powiatu gliwickiego.
W dobie pandemii szpitale pracują w trybie ostrodyżurowym z zachowaniem najwyższych środków ostrożności. Tak dzieje się również w szpitalach powiatowych w Knurowie i Pyskowicach. Pomimo trudnych czasów staramy się robić wszystko, by zapewnić pacjentom należytą opiekę, informuje dr Leszek Kubiak, prezes zarządu szpitala w Pyskowicach.
Szpital funkcjonuje normalnie, to znaczy w sensie ostrodyżurowym. Mamy prawie że 50% obłożenie na wszystkich oddziałach. Mamy miejsca izolacyjne dla pacjentów, których przyjmujemy, co zabezpiecza nas przed występowaniem COVID-19. Jeśli chodzi o normalną pracę, to wykonujemy zabiegi na oddziale chirurgicznym, te, które są konieczne, załatwiamy wszystkich pacjentów w pilnej potrzebie. Oprócz tego przynajmniej 2-3 porody dziennie na oddziale położniczo-ginekologicznym. Jeśli chodzi o zaopatrzenie, no to tu też w tej chwili z rezerw materiałowych otrzymujemy cotygodniowo transport, przywozi nam to wojsko, także jesteśmy dostatecznie zaopatrzeni w maseczki, w rękawiczki. Największe problemy mamy z fartuchami barierowymi, które bardzo szybko nam wychodzą w momencie, kiedy zjawiają się pacjenci podejrzani o COVID-19.
W trybie ostrego dyżuru i na podobnych zasadach funkcjonuje także szpital w Knurowie. Dobre informacje płyną z domów pomocy społecznej zlokalizowanych na terenie powiatu gliwickiego. W całym kraju nie brakuje DPS-ów, gdzie wprowadzono kwarantannę, a mieszkańcy zmagają się z koronawirusem. W Domu Pomocy Społecznej Ostoja w Sośnicowicach od początku stanu epidemii sytuacja jest pod kontrolą.
Moje panie podopieczne są zdrowe. Jeżeli chodzi o pracowników też, trzymając się pewnych procedur i zasad, nie mamy przykrych niespodzianek i staramy się cały czas trzymać w reżimie, który narzuciliśmy sobie wcześniej, to znaczy zakaz wchodzenia na teren obiektu osób obcych, oczywiście kontrola temperatury, dezynfekcja wzmożona na oddziałach, przemywanie środkami dezynfekującymi rąk, używanie środków ochrony osobistej. Na pewno jest lepsza sytuacja z ochroną osobistą środków ochrony osobistej, ponieważ tak się składa, że dostaliśmy kolejną transzę właśnie tych środków ochrony osobistej ze strony wojewody. Można powiedzieć, że trzymamy się jak najbardziej i pilnujemy się jak najbardziej. Oczywiście nie można nic przewidzieć, ale staramy się robić wszystko, żeby broń Boże nie doszło do zakażenia.
Podobnie sytuacja wygląda w Domu Pomocy Społecznej Zameczek w Kuźni Nieborowskiej.
U nas jest naprawdę wszystko w porządku, sytuacja jest naprawdę pod kontrolą, także proszę się o nas nie martwić, na razie wszystko jest w porządku. Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować wszystkim instytucjom nadrzędnym nad nami, bo naprawdę czujemy taką ogromne wsparcie, ogromną pomoc, bo nie tylko Śląski Urząd Wojewódzki w Katowicach, ale Starostwo Powiatowe w Gliwicach, Wydział Zdrowia, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, no naprawdę pomagają nam wszyscy jak mogą. Także naprawdę czujemy z każdej strony wsparcie, słowa otuchy do nas płyną, ale jeszcze chciałam tylko bardzo podziękować pracownikom. Naprawdę pracownikom dziękuję za zaangażowanie, za pracę, bo naprawdę lekko nie jest, ale wszyscy się staramy dla dobra naszych mieszkańców iść do przodu po prostu.
Stan epidemii to nie jest łatwy czas dla prowadzenia inwestycji, również tych drogowych. Mimo to w kilku miejscach na terenie powiatu gliwickiego trwają prace mające na celu poprawę bezpieczeństwa pieszych, kierowców, a także rowerzystów. Remont prowadzony jest m.in. na ulicy Wiejskiej w Smolnicy w gminie Sośnicowice.
To jest inwestycja, którą realizujemy z Urzędem Wojewódzkim, z panem burmistrzem Sośnicowic i my jako powiat gliwicki, który prowadzi tą inwestycję. Myśmy pozyskali około 1 400 000 z programu samorządowego dróg lokalnych i miasto Sośnicowice dołożyło około 640 tysięcy i nasz wkład też w tej wysokości.
Budujemy ciąg pieszo-rowerowy, to co widać po prawej i po lewej stronie, i będzie wymieniana nawierzchnia i wraz z podbudową, jak chodzi o szosę. Jest to ulica Wiejska w Smolnicy, która to jest kolejny, już ostatni odcinek, który jest zaplanowany teraz aktualnie do przebudowy.
Największa tegoroczna inwestycja drogowa powiatu gliwickiego realizowana jest w Rzeczycach w gminie Rudziniec.
I tu otrzymaliśmy 85% dofinansowania z Urzędu Marszałkowskiego, co nas bardzo cieszy. Na tą inwestycję czekają mieszkańcy nie tylko powiatu, nie tylko regionu, ale najbardziej gminy Rudziniec.
Przypomnijmy, że powiat gliwicki ma w utrzymaniu 60 km dróg wojewódzkich oraz 300 km dróg powiatowych. Nad tym wszystkim czuwa Zarząd Dróg Powiatowych w Gliwicach.
To jest brygada na najwyższym poziomie merytorycznym. Oni wszyscy mają wysokie kwalifikacje, dlatego żeśmy jeszcze wzmocnili, kupili im jeszcze dodatkowy na koniec roku samochód, malowarkę do malowania poziomego naszych dróg i także mini koparkę. I nie zlecamy na zewnątrz tych wszystkich spraw bieżących, tylko nasi chłopcy na północy i południu powiatu pracują i I to jest nasz wielki sukces. To był strzał w dziesiątkę. Chcemy jak najwięcej realizować naszą brygadą.
Warto dodać, że kilka dni temu wojewoda śląski ogłosił, że powiat gliwicki znalazł się na liście do dofinansowania z samorządowego programu dróg lokalnych. To oznacza, że w tym roku możliwe do realizacji będą dwa kolejne zadania – w Knurowie i Pyskowicach.